3-4 Wolverhampton.
3-4, Real Betis. Chyba nie, ale może Guedes?
Gonçalo Guedes.
No to dla widza w takim razie.
To dla was, widzowie, powiedzcie, wykażcie się swoją wiedzą.
3-4, Brazylia.
3-4 Nottingham. Murillo.
3-4, City.
3-4 Fulham. 3-4 Manchester United.
3-4, Juventus. Pogba.
Chciałem powiedzieć też Di Maria.
Di Maria też.
Ale nie powiedziałem, więc 1-1. 3-4 Crystal Palace.
3-4, Bayern Monaco.
Olise.
Tak.
3-4 Totki.
3-4, Chelsea.
Totki Chelsea. Werner.
Tak.
Tak! <laughs>
Tak.
Co, że mi nie wierzyłeś? Daj spokój.
Nie no, się zastanawiałem, bo gadaliśmy o Sterlingu, że nie grał w Totkach, ale Werner grał w Totkach. Ale gra.
A, Sterling nigdy nie grał.
Kopie się po czole.
Dzięki.